Witam serdecznie w Stowarzyszeniu Przyjaciół Nowego Miasteczka, w siedzibie Fundacji Wzgórz Dalkowskich. I oddaję głos najważniejszym tutaj, naszym milusińskim z przedszkola publicznego w Nowym Miasteczku.
Teraz pięknie się kłaniamy i na program zapraszamy.
Swoją mamę trzymaj zawsze mamo same wiedz, że ona rację ma, chociaż czasem klapsa da.
Nie obrażaj się na mamę, bo da wtedy wielką plamę. Przyznaj się, gdy zrobisz źle i pamiętaj, że to fair. Poproś ładnie, gdy coś chcesz, jak dziękować, dobrze wiesz. Przeproś wtedy, gdy nabroisz, bo i nie już.
Swoją mamę, bo słuchaj ją wyzwale. Gdy za postępować będziesz, serce mamy wnet zdobędziesz.
Teraz kończymy nasz program. Dziękujemy za uwagę.
Bardzo proszę bardzo, polizaczku.
Ładnie jeden za drugim się ustawimy.
Ustawcie się ładnie, tak. Proszę.
Że nie dałaś mi, mamo, zielonookich snów. Nie żałuję, że nie znałam klejnotów i kolorowych słów. Nie żałuję, że nie mówiłaś, jak szczęście kraść z góry. I nie uczyłaś mnie życiowej maskarady. Jeszcze szereg tych umęczonych dni. Nie żal mi, nie żal mi.
Także bukieciki robione przez dzieci, pozyskane roślinki z ogrodu, z łąk, także naturalne od na wróbel.